Jeśli kiedykolwiek próbowałeś rozbić kokos, to wiesz, jak trudne to jest. Ale nie dla gigantycznego kraba kokosowego. Jego bronią są dwa potężne duże szczypce, którymi ten złodziej palm potrafi przeciąć i rozszarpać na kawałki zielony kokos. Rozpiętość jego nóg sięga do 1 metra, a waga do 4 kilogramów. Te silne stworzenia mogą podnosić przedmioty ważące do 30 kilogramów. Żywią się wykwintną dietą, kokosami, owocami, różnymi nasionami, szczurami i morskimi ptakami, a ich oczekiwana długość życia to do 60 lat. Dorosły krab spędza całe życie na lądzie, ponieważ faktycznie tonie w wodzie, mając płuca zamiast skrzeli. Kraby kokosowe potrzebują naszej ochrony i znajdują się na liście gatunków zagrożonych z powodu nadmiernego połowu przez ludzi oraz z powodu groźnych zmian klimatycznych.